Cześć, z tej strony Jeremi i dzisiaj sobie zagram z Adkiem Z trzy pojedynki. Zasadniczo to nie wiem, czy będą trzy, ale gramy Moving, No Move i N M P Z. No i już mogę napisać Adkowi, żeby odpalał maszynę, że możemy startować. Dobra, gramy, zobaczymy, co, co nas czeka w pierwszej rundzie. Pierwsza runda to Moving oczywiście. Zobaczymy, jak nam pójdzie na Adka. Podobno dobry jest. Hmm, pierwsza runda to dla mnie jest jakaś dziwna Rosja, ale z żółtymi pasami. To mi się nie podoba, ale żółte pasy w Rosji też są. Tutaj może mnie Adek nieźle ugotować. Serio nie mam pojęcia, gdzie to jest. Ale wygląda jak Rosja. Powinienem klikać w Rosję od razu. Chyba że jestem głupiutki. Nie no, takie znaki. O, Adek mnie już przycisnął. Niestety te nazwy miejscowości nic mi nie mówią. Kliknę gdzieś przy Irkucku, bo było jezioro. A to był Jakuck, bo było Gen cztery. No Adku, no to była Rosja z żółtymi pasami. No i dobra, ogólnie powinno mnie być, było lepiej słychać. Ale no to musicie w komentarzach napisać. Dobra, mamy info. Van, miast, miasto Van jest tu na wschodzie Turcji. Tylko czy ja znajdę D czterysta w tak krótkim czasie? Chyba nie znajdę. No tu gdzieś. Git. <clears throat> Adek najwidoczniej nie znał tego miasta. Van. A to jest Panama, to raczej skip jest. W sensie mógłbym pojeździć i chyba to zrobię nawet, ale... Cofnę się do info. A nic nie widać, czyli klasik u mnie akurat. Klasycznie. Nie znajdę tego mostu, więc kliknę już. Mogłem klikać tutaj, bo dżungla była, mój błąd.
Dobra, co my mamy w następnej rundzie tutaj? Hmm. Powinienem się wrócić. Obiektywnie. Bo to jest Gen trzy. I zobaczyć, jaki mam blur. A nie tutaj się patrzę, co ja robię, co ja robię. To wygląda jak amerykańskie, ale ja temu nie ufam. Kliknę i tak. Tu gdzieś. Okej, git. Był amerykański rzeczywiście. Dzięki, Adek. A to jest Japonia, bo to jest low cam. Ale bym kliknął. Niezłą Japonię bym sobie kliknął, wiecie? Bo to jest Andora. I Adek by mnie ugotował. Czy to w ogóle się nagrywa? No tak, nagrywa się to. Wróćmy do tego Langegracht. I tak to jest Holandia, ale czy chce mi się tego szukać? Pewnie on szuka, bo ma mało H P. To ja robię zrzut przy Amsterdamie po prostu, nie chce mi się tego szukać. On też tak zrobił, więc git. Można było tego szukać, ale to strata czasu. Las Juntas, Humaya. Dobra, to jest raczej Argentyna. Ale czy coś więcej na ten Las Piedras Blancas? To wygląda jak Mendoza jakaś. Humaya, Las Juntas. Na zachód jest Las Juntas jakieś. Czyli w lewo.
Nie wiem, boję się klikać, ale sobie kliknę, nie chce mi się szukać. Mógłbym zrobić research, ale daję chyba dobrego albo złego guessa, bo nie patrzyłem na te no murki, na płotki, nie patrzyłem. Adek w złym państwie. I to jest gra, niestety. Dobra, pierwszą grę wygrałem. Zobaczmy, jak mu pójdzie w drugiej rundzie. No moving, no moving. Dobra. He, to ta lokacja wygląda mi znajomo. A, już wiem czemu. Czy są góry na północ? Nie wiem, czy to jest tam góra. Czy dom, jakiś dom jakiś. No to Santiago de los Caballeros. No ten Adek to wie. W sensie, że to nie jest Santiago de los Caballeros, bo byłaby góra, ale mogę się mylić. Dobra, druga runda to Kenia. Line-up drogi może jakieś. Może jakaś taka. No, trzeba było Nairobi walić, okej. Boję się refreshować stronę, bo ten, bo mogę nie wrócić na pojedynek, a chyba tego nie chcemy. Mm, w sensie tutaj Adek dobrze mi mówi, ale jakieś dobre porady, ale jakby to powiedzieć, Kenii się nie regresuje, ale dobra, to jest ciekawa runda w końcu. Mogę więcej powiedzieć niedosłowo na ten temat. Krajobraz jest taki dosyć europejski, bo na sto procent jest Europa, jestem tego przekonany. Jest dru- generacja druga kamery, to mogą być albo południowe Włochy, albo po prostu Grecja, więc kliknę tu Grecję i jestem fine. W najgorszym wypadku mogłaby to być jakaś dzika Francja, no. No jest ten, no są południowe Włochy, jak skolowałem. Może powinienem patrzeć na coś innego. Dobra, to jest ciężka runda, bo ja tego nie getuję dobrze. Co mogę powiedzieć o tej rundzie tak bez...
Bez informacji. Yy, z której strony macie kierownicę, ale wydaje mi się, że wiem. Że to jest po prostu jakaś Ameryka. Zobaczę jeszcze na słońce. Meksyk po prostu, tylko taki dziwny. Meksyk z Black Carem chyba. Ta, Black Car, ale nigdy nie widziałem Black Cara w Meksyku. To nie jest Kolumbia, Kolumbia tak nigdy nie wygląda. Byłyby zresztą żółte blachy. Yy, dałbym ten Meksyk, bo są palmy, są ten, może jakieś Campeche? Okej. Może być. Adek żyje jeszcze, całe szczęście. Ale pierwszy raz widziałem ten z Meksyku Black Cara. O, byś wrócił, Adek, no. Na takim mnożniku wszystko możliwe jest akurat. Ruch jest lewostronny. Przede wszystkim należy spojrzeć na auto w tej sytuacji. Nie jest ono europejskie. Nie jest ono z R P A, więc to jest raczej Australia. A jak Nowa Zelandia, to jest tym trupem. Po prostu. Jak się to mówi, no. Jak kliknę przy Sydney? Nie wiem. Ojej. Nie getnąłem tego, ale siara, ale wstyd. No cóż, ale pokonaliśmy Adka. Teraz N M P Z? Chyba? Tak. Chciałem mu napisać tak, ale zaczął. Dziwna runda w Nowej Zelandii była. Tutaj Adek gra o honor. Dobra, ale jak macie takie rundy, to lepiej kliknąć F jedenaście, odklikać i zobaczyć, co się tu dzieje w tej rund-, rundzie. Dobrze, generalnie to jest... O kurczę, nie chcę tu źle powiedzieć. To będzie wstyd, jak źle powiem. Ale z czym mi się to kojarzy? To jest oczywiście Europa, tylko że... Yy, nie wiem, czy to jest Gen trzy, czy Gen cztery. Stawiałbym, że Gen trzy. I to jest Wojwodina? Takie domki są. A nie, to Bułgaria była po prostu. Takie domki były. Więc słaby B G z mojej strony, powinien to lepiej zgesować.
Kolejna runda to w R P A jest oczywiście. Mamy żółte pasy z boku, mamy auto, które jest w Europie i w R P A. Tam jest numer drogi, ale na N M P Z nie ma szans tego zobaczyć. I są generalnie drzewa iglaste, więc tutaj się klika jakiś Durban. Nie, jednak nie. O, Jadek, odleciałeś w kosmos, wiesz? Kosmiczne loty, no. Dobra, no póki co jest gra, tutaj też mogę się pomylić głupio. Dobra, to chyba jest, musi być Izrael, ewentualnie Tunezja. Ale klikam tutaj Izrael na tej rundzie. Tunezja to też był mój guess, ale w żółte pasy z boku jakiś vibe mi ten pasował. Dobra. Dobrze, dawaj mu napiszę. No tak, no chłopak się nie skupił wtedy. To damy szansę Adkowi na odkucie się. O, to jest ciekawa runda, bo nie wiem, gdzie to jest, ale zgaduję, że to jest Indonezja. Tylko gdzie na Indonezji? Czy tutaj jakieś... Nie no, North Maluku nie, no z Gen trzy, nie wiem, czy Gen cztery jest. On ma pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ja też mam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ale to jest raczej Indonezja, tylko... Jakiś Kalimantan może? Nie no, za płasko jest, może jakiś South Kalimantan. Ciężko mi ocenić po tej rundzie, nie dziwię się, jak to będzie zwykła Java. Ten Adek, jakie ty miałeś pięćdziesiąt pięćdziesiąt? <laughs> Ewentualnie mogłoby to być Filipiny, ale ciężko było zgesować tutaj Indonezję, w sensie ten region. W sensie można było, można było, tu się zgadzam. Bo było to, jak się to nazywa? On jeszcze miał Brazylię wciśniętą. O, Jadek, mogłeś nie przyznawać. Ja myślałem, że to Indonezja albo Filipiny. Dobra, mamy takie auto. To jest auto raczej z Kataru. To Kazachstan nigdy nie jest. Oj, on, to ja tutaj się pomyliłem. No pierwszy raz widziałem to auto w tym. W, w Dubaju. To akurat guess shame ode mnie, no. Można mnie zguess shame'ować za to.
No wiem, Adek, ale no to auto mi się nie skojarzyło w ogóle z Dubajem. Pytanie, czy to mi się z czymkolwiek skojarzy. Bo Miami to są Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, ale... Znaki są po lewej? To nigdy nie jest Nowa Zelandia. To muszą być jakieś Stany. Albo Irlandia, ale ja sobie Irlandii takiej nie przypominam, żeby była. Ale to auto po prawej, w sensie po lewej, no co ja gadam, jest dosyć amerykańskie. Zresztą krajobraz jest taki dosyć krajo... ten y, amerykański, takie domki są. Ale znaki są po lewej, no. Ale czyli Irlandia mogłaby być. To takie amerykańskie znaki są. Kurczę, nie wiem co tu klikać. Dobrze, to była Irlandia, no. Ale dosyć ciekawa runda, dosyć ciekawie tu było, muszę przyznać. Bo były znaki po lewej, ale... No ja też nie wiedziałem, Adek, do ostatniej chwili. No, a to jest ciekawe państwo. Ale tu widać, tutaj widać, dobrze, na F jedenaście wam pokażę. To są chyba Paranapańscy w Brazylii, więc kliknę na tym Santa Catarina. Chyba to nie jest zły guess. Uuu. To był dobry guess, to był dobry guess. Jak? No Adek, to wytłumaczyłem ci na odcinku, musiałeś zobaczyć. Rytuał frakcji Pelalawan. Ale to mi... Prowincji Riau. Okej, to jest prowincji Riau napisane. Riau jest tu... Pelalawan, tu jest to miasto. Jedziemy na Northwest. Jest tu gdzieś jakaś droga taka? Wierzę, że to gdzieś tu jest po prostu, na tej drodze. Tak, to było to. Oj, przepraszam, troszeczkę mi krzesło odjechało, musiałem się przesunąć do biurka. Z takim krajobrazem tu się klika Austrię, Adek to wie. Tutaj nawet Innsbruck się klika. Line up i bomba chyba jakaś. Nie wiem, gdzieś tu. O, pomiędzy nami. Adek cały czas w grze jest.
A to są chyba Niemcy, ale... Tu jest lowcam? Chyba jest, dosyć nisko jesteśmy. Na nogach. W sensie no na nogach, no kamera jest nisko upozycjonowana. Jak dałem Szwajcarię na Niemczech, to trochę wstyd, ale dałem dobrze. Nie no co ty G G piszesz, Adek, no na takich odległościach to ten, to nie da się wywalić, musiałbym to z pięć K-ować. To jest runda, na której Adek może ugotować, bo mogę tego nie wiedzieć. Ale dobra, słońce jest na południu, czy jesteśmy na półkuli północnej? Domki po lewej są dosyć włoskie. Tak bym zgadywał. Jest generacja czwarta. No jest taka roślinność jak z Włoszech. Klikam Neapol na tym. Zobaczmy, co Adek ugotuje. Uuu, ciekawy, ciekawy gest, ale... To było coś nie do... ten, nie do kliknięcia w Bratysławie. Napiszmy mu G G, bo dobrze zagrał. No i chyba tyle, no. Dzięki za obejrzenie legendarnego pojedynku przeciwko Adkowi Z. No i widzimy się w kolejnym.